Wchodzę na parkiet, jakbym miał misję. Twoje spojrzenie to moja ambicja. W kieszeni zero, a w głowie złoto. Lecę bez planu i właśnie o to. Znów robię wjazd, jakbym znał właściciela, choć znam tylko DJ-a i barmana z dzieła. Styl jak reklama, błyszczy, nie gaśnie. Gram w tej grze, jakbym trzymał tu taśmę.
Tańczę, jakbym miał czas, jakby jutro nie istniał świat. Nie pytaj mnie, co i jak, bo ja robię ruch, nie znak. Tańczę, jakbym miał czas, zgubiłem stres, mam vibe i blask.
Z głośników leci bas i wszystko kręci się raz i raz.
Twoi znajomi patrzą z zazdrością, bo niosę ten beat z taką lekkością. Nie mam zegarka, mam dobry lot. Noc jest młoda, ja też, no chodź. Selfie jak flash, lecą w eter, w trendach już jestem. Sprawdź Twitter, kroki mam dzikie, jakbym był glitch. Wszedłem na scenę i zrobiłem switch.
Tańczę, jakbym miał czas, jakby jutro nie istniał świat. Nie pytaj mnie, co i jak, bo ja robię ruch, nie znak. Tańczę, jakbym miał czas, zgubiłem stres, mam vibe i blask. Z głośników leci bas i wszystko kręci się raz i raz.
Nie wiem, co będzie rano, ale wiem, że dzisiaj grano. Ten taniec to moje prawo, zostawię tu ślad i to grubo, brawo.
Tańczę, jakbym miał czas, jakby jutro nie istniał świat. Nie pytaj mnie, co i jak, bo ja robię ruch, nie znak. Tańczę, jakbym miał czas, zgubiłem stres, mam vibe i blask. Z głośników leci bas i wszystko kręci się raz i raz.